Krystyna Pawłowicz, znana z kontrowersji i ostrego języka posłanka PiS, zapowiedziała właśnie koniec kariery politycznej. Wiadomość pojawiła się na Twitterze. Jej odejście z polityki ma nastąpić po świętach Bożego Narodzenia. Krystyna Pawłowicz w Sejmie RP od 2011 roku posłanka z Wojcieszowa przez te 7 lat dała się poznać lepiej niż jeden deputowany z dłuższym stażem. Zrobiła to dzięki agresji w języki, kontrowersyjnym wypowiedziom, atakom personalnym i jedzeniu na sali posiedzeń podczas komisji sejmowych. Członkini PiS jest uwielbiana przez swój elektorat i cieszy się wysokim poparciem w rodzinnych stronach. Dziś 66-latka poinformowała, że odchodzi z polityki. Krystyna Pawłowicz odchodzi z polityki. Tweet z zapowiedzią o powrocie do cywilnego życia pojawił się na jej profilu w odpowiedzi do komentarza pod jej wcześniejszą publikacją. Już wcześniej zapowiadała usunięcie konta na Twitterze. Powodem takiej decyzji ma być chęć odpoczynku i poprawy zdrowia. W kolejnych tweetach podała do wiadomości, że być może powróci do pracy w Sejmie jesienią. Zapowiedź politycznej emerytury jest zaskakująca. Zawsze aktywna w mediach społecznościowych i w Sejmie posłanka nigdy wcześniej nie kwestionowała swojej przyszłości. Nikt z pozostałych polityków jak na razie tego nie potwierdził. Pod postem zebrało się wiele komentarzy, głównie zawiedzionych osób.